Czołem, gentlemen. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią następna część naszej serii o przyrządach własnej roboty. Dzisiaj będzie o piłeczkach punktowych. Nadal w czapce i w tym ubranku, bo u nas jest bardzo zimno. Na dworze ciągle jeszcze mróz. Skończyło nam się, skończył nam się wungiel i w domu jest strasznie zimno, dlatego niestety muszę, muszę występować w tym tutaj. Ok, czyli tak jak mówiłem, tak zapowiedziałem, piłka punktowa. To jest moja ulubiona piłka punktowa. Bardzo, bardzo, bardzo lekka. Z pianki poliuretanowej. Chińska, pięć G. Bardzo tania. Bardzo tania. Okay? To jest właśnie tak jak mówiłem, moja ulubiona. Najczęściej ćwiczę nią rano, kiedy jeszcze wszyscy śpią, gdzieś o wpół do piątej. Piątej nieraz, jak zaśpię. I po prostu nie słychać, jest lekka, bardzo przyjemna. Super. No, super. Ok, tak jak mówiłem, to jest lekka i przyjemna. Nie hałasuje, także można sobie ćwiczyć spokojnie w domu. Ja właśnie używam, mam się obudzić po prostu, nie? Człowiek jeszcze jest trochę zaspany. Tych robię zawsze to tymi punktowymi, najczęściej tylko dwuminutowe rundy, bo to na dłuższą metę jest nudne. No to szczególnie właśnie o piątej rano, bo tak mi się zdarza o wpół do piątej poćwiczyć. To jest jako pierwszy trening. No, można sobie ćwiczyć pół, proste ciosy, boleder, uppercuty, można sierpy. W sumie piłki punktowe służą, no, spastykom służą do tego, żeby w ogóle coś trafić, nie? Na początek, nie? Ale generalnie to chodzi o, o timing. Nie? Tu, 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 tu. Hop. Można sobie tykać w nieskończoność, mówię, to w końcu się robi nudne. Gdyby było tak, że mam tylko tą jedną, to byłoby bardzo szybko nudne. Ale przez to, że mamy tam o różnych gabarytach, no zawsze jakoś tam jest lekkie urozmaicenie. Bum, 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 bum. Już się robi nudno, nie? A? A, y, y, y. Niby. Okej. Tempówka niby. Okay. Już lądowanie, okej. Druga piłka, też chińska. Też chińska. Ona niby jest do tenisa, ale jest tak krzywa, że do tenisa chyba by się w ogóle nie nadawała, ale sprzedawana jest jako tenisowa. W porównaniu do tamtej jest e, po prostu trochę cięższa. No, też troszeczkę inaczej się porusza. No, jest, to jest druga piłka, na której bardzo chętnie sobie ćwiczę. Nie?
Dlaczego w ogóle różne piłki? Po co mi, po co mi tyle piłek, nie? Zaraz będzie jeszcze następna. Nie? Dlatego, że każda z nich porusza się w troszeczkę innym rytmie, a człowiek się przyzwyczaja do, do, do rytmu bardzo szybko i potem zaczyna to się robić nudne. No, a jak tak, a tak one poru-, każda z nich porusza się troszeczkę inaczej, troszeczkę inaczej się odbija, to mówię, to jest cięższa i tak bardziej elastycznie się odbija. To jest po prostu właśnie wtedy jest ciekawiej, niż jak się ma tylko jedną. I tak jak mówiłem, to jest troszkę cięższa, już chodzi troszeczkę inaczej, troszeczkę inaczej się odbija. A? Chyba nawet ta linka jest trochę innej długości, to już zawsze coś tam urozmaica ten trening. Bum, bum, bum. Hop, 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 hop. Ważne jest na piłkach punktowych, żeby tego nie traktować jako znowu to muszę komuś mocno przypieprzyć. Nie? To chodzi głównie o timing. Ciuch. Na początku nawet o to, żeby w ogóle trafić. I silnie się na tym w ogóle nie uderza. Można sobie tam kombinować jakieś o, kombinacje. Tu, tu, tu. Można powoli dodawać różne stopnie trudności. Można zwiększyć. Okay. Chodzić troszeczkę. Tup, tup, tup. Bum, bum, hop, hop. O. Ok, i znowu tempówka. Ups. A, niestety. Trzecia jest bardzo ciężka, waży pół kilograma. To przywiozłem jeszcze z Niemiec. Na początku używałem jej nawet do treningu barków, ale w końcu stała się za lekka, ale jako piłka punktowa też się nadaje. Właśnie z tego względu, że też porusza się troszeczkę w innym rytmie, przez to, że jest cięższa. Poza tym jeszcze ma jeden drobny trik, mianowicie ona absorbuje ciosy, nie? Na przykład jak ona spadnie na ziemię, się nie odbija, czyli ona absorbuje ciosy. Też porówna się, w, te, w ten sposób ona też porusza się troszeczkę inaczej niż tamte, czyli dla urozmaicenia można jej po prostu używać też, nie? Oko właśnie jest ciężka, inaczej się porusza. Za chwilę. Teraz ta ostatnia z tych wolno wiszących, z wolno bimbających. To jest ta właśnie półkilowa. Widać, że się zupełnie inaczej rusza, nie? Okej. Ona można używać jak kazamato sleeping bag, nie? Ale to dla mnie jest za trudne. To ciężko robić uniki przy czymś takim szybkim. Ups. Jak też funkcjonuje, widać. Ale okej. Okay. Tu jako urozmaicenie do tamtych, nie, które szybciej chodzą, to ona po prostu już na początek może być. Po prostu też jakby ktoś dopiero zaczynał, ona jest troszeczkę większa od tamtych, no i cięższa. Chodzi inaczej. Tu, tu. I znowu jedziemy tempo. Nasze box up pokazało, że tempo, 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 tempo.
Boom. I ostatnia z serii, najbardziej wkurzająca. To widać, że to nie jest typowa piłka punktowa, tylko to jest piłka double end back, czy tam double end ball powinno się nazywać. Jest najbardziej wkurzająca po prostu. Nie, tamtymi to tam człowiek chce ćwiczyć i odpoczywa przy tym, ale ta wkurza, bo jest mała. Właściwie to chciałem ją pokazać dopiero jak będę pokazywał moje inne piłki na uszach, nie? Właśnie double end, backs, backs, nie? Ale, ale ona bardziej pasuje do tych punktowych i pokażę ją dzisiaj. Ona to jest mój wróg. Nienawidzę jej po prostu, jest ścierwo zwykłe. Okej. Okay. Jest na dwóch gumach, ale to jeszcze pokażę, jak będę uderzał. Jest na dwóch gumach i wkurza po prostu. To jest jej zadanie, wkurzać. Tak jak mówiłem, to jest ta wkurzająca, nie? Ona naprawdę wkurza. O, trzeba się śpieszyć, że śpieszyć, trzeba, trzeba się ruszyć i trafiać. I o, o, zaczyna się, nie? O, nie chcę się, nie chcę dać się trafić, ścierwo. Po prostu. Op. Szmato ty, no. No. Hop. To jest wkurzające. Te duże, duże na dwóch gumach są przyjemne, tam się zawsze trafia. No, ale to ścierwo. O, teraz pokażę. Nie da się, nie? Hop. Bum, ale szczególnie jak się chce o, zrobić coś takiego, nie? Hop. To też zależy od tego, jak napięte są te gumy, nie? Tutaj średnio napięte. O, nie? Zaczyna się. No. Hop, hop. Bum. Hop. U. Tego nienawidzę po prostu. Ale na tamtych, gdyby tylko ćwiczyć, to byłby nudny w końcu, nie? No tutaj kto wie, może się kiedyś wprawię. Aha. Hop. Aha. Ścierwo zwykłe mówię. Aha. Aha. Może żeby za mocno nie uderzył, bo uderza mocno, nie? Ale jak się czegoś nienawidzi, to co zrobić? Hop. Okej. I uppercut nie wychodzi wcale. Aha. Tutaj też można robić te bułki, ale ja na tym, na tym tę bułkę robić, to można oszaleć kompletnie już. O, mówię, nie? Szajse po prostu zwykłe.